Witam, ukłony Łojciec z tej strony, drugi odcinek z darmowej nawalanki Marvela. W dzisiejszym odcinku będziemy sobie teścić moją nową ulubioną postać. Moją nową ulubioną postacią jest ameliniowy człowiek, czyli Iron Man. Powiem wam szczerze, poprzednim dość mocno skoncentrowałem się na postaciach, które walą gdzieś z odległości. W zasadzie niewiele się zmieniło, oprócz tego, że Iron Man ma dodatkową umiejętność, a mianowicie wali z góry, z powietrza do zdezorientowanych przeciwników. Tu mamy jakiś...
You'll need a top-notch team to win this one.
Czekajcie, muszę sobie tutaj szybko wybrać. Mamy.
I never wanted to be Iron Man, but it worked out for everybody.
Tak wygląda Iron Man. Wygląda okazale. Zresztą wszystkie postacie, jak wspominałem w poprzednim odcinku, wyglądają bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o stronę wizualną, to jestem zadowolony, jak to mówi Jaruś z Chłopaków do wzięcia. Naprawdę cieszy to oko. Każdy fan Marvela powinien sobie zagrać chociaż tylko po to, żeby sobie popatrzeć na to wszystko. Widzę, że mam w teamie doktora Strange'a. Oczywiście tu można za każdym razem, jak się zginie, zmienić sobie postać. Te wszystkie nasze tutaj pojedynki łączy jakaś linia scenariuszowa.
Trudy's going to get this all sorted out.
30 seconds before you attack.
Opadaj, wznieś się, opadaj, wznieś się.
Get ready.
I powiem wam szczerze, że jednym głównym zastrzeżeniem co do tej gry jest prędkość, z jaką te postaci się poruszają.
Bucky, always feels good going into a fight with you. Keep your cool, Frank. We're the good guys.
Chociaż być może jest ona specjalnie tak wyważona, bo gdyby te postacie poruszały się jeszcze szybciej, wówczas by był chaos jeszcze większy. Bo ja wspominałem o tym chaosie, kiedy one wszystkie się spotkają w jakimś jednym miejscu i napierdzielają się, ile fabryka daje.
The battle starts in 5, 4, 3, 2, 1.
Tam już ktoś, <laughs> widzicie, tańczy sobie. To jest Spider-Man.
Don't forget, securing the mission area is your top priority.
Uj, już tam ktoś wali.
Drax is gonna be so mad he missed this.
Nigdy nie wiadomo, na kogo trafimy. Ja widzę, że teraz mam jakichś cwaniaków. Nie wiem nigdy, jaka jest odległość dokładna. Zobacz, tam się ustawili. Trzeba się troszkę chyba
Help, friends!
pokombinować. Czekajcie, tu jakaś fajna miejscówka.
This is where we part ways, Clint.
No ale oczywiście nie tak, nie to jest tu najważniejsze. Idziemy do góry. No, mamy chyba pierwszego trupa. Ale ktoś tam ewidentnie sobie stał i niewiele sobie robił. O Jezus, o Boże! Ktoś mnie odstrzelił. Chyba jakiegoś hita od Heli dostałem. To jest Hela. Właśnie zawsze jest pokazane, kto mnie ubił. Ale to jest chyba standardowo w tego typu grach.
I'm gonna find whoever put me out last time.
Dobra, pokazujemy teraz umiejętności Ironmana. Fruwanie, szybkie fruwanie. No ja nie wiem, czy tam się zbliżać. No powinienem się zbliżyć. Tylko gdzie są moje ziomki?
Jest i Spider-Man. O kurde. A powiem wam szczerze, że kuźwa kawał gnoja z tego Spidermana. <laughs> Ktoś, kto nim kieruje, wie co robi. No właśnie to jest tak to wyważone, że jedne postaci są szybkie.
Iron Man operational again.
A nie, w zasadzie nie mówię nic nowego i ciekawego, walę banałami. Drugie są wolniejsze. O Jezus. O Jezus. Nie! Kurde, co ja zrobiłem? Po prostu podleciałem i znowu hela. Znowu hela. Podleciałem, zarobiłem w czopkę. Kurde, a tyle się chciałem tu nagadać, jaka to postać...
Everybody ready?
Dobra, zabiłem Strange'a. Postać Ironmana zajebista. Może jest, ale może w nie moich rękach. Patrzcie, tam się skampili. O kurde, zarobiłem w czopkę. Teraz czas się troszkę uzdrowić. Tego życia chyba jest trochę za mało. Dość łatwo jest stracić. Dobra.
Feeling good again.
Czekajcie, ja muszę się skoncentrować bardziej na wykorzystywaniu swoich ataków specjalnych. Kurde, niżej, chłopie, gdzie tak wysoko? Jest znowu Spider-Man. Gdzie ciężko go trafić. Ach. Ten promień śmierci, który się... O Jezus, do góry, do góry.
Ah, that's better.
O, to pojedynek... Kurde, pojedynek tych Iron Manów, <laughs> który przegrałem. Załadował mi się ten jego najbardziej śmiercionośny atak.
I am ready to put on a show!
Everybody ready?
Dobra, leć, chłopie, leć.
Rockets, fire!
I am wounded. Who will help?
O kurde, o kurde, o kurde.
This is natural aid.
Dawaj, dawaj. Ja pierdzielę.
Gather around!
Nie wiem, czy ja powinienem stąd spieprzać. Została ta Franca? Mam nadzieję. Chyba udało mi się ją zabić.
Don't mess with the Amazing Spider-Man! Again!
O. Czekajcie, tu wykorzystam.
Maximum
Only 60 seconds left.
Aj, dobra, dostała w czopkę. Góra, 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 góra.
Mind the exploding plasma!
I require some aid.
Help get that vehicle to its destination.
Udaj się do pomieszczeń, do podziemi i zniszcz.
Can I lead the Guardians now?
This is how we prevent Knull's return to power.
Look out below!
Gdzie ja dostaję od kogo? Kurde, zarobiłem tego gnoja. Powiem wam szczerze, dezorientacja. Ale ja tu widzę, że niektórzy mają jakieś alternatywne kostiumy.
You heard me coming.
Ja jeszcze nie doszedłem, jak je zdobywać, chyba że wykupując tą przepustkę sezonową, których ja jeszcze do tej pory nie wykupiłem.
I'm back.
O. Zatrzymaj się! To jest fantomowy chyba Loki. O kurde, o kurde, o kurde. Spierdzielam. Spróbujemy jakoś to strategicznie ugryźć.
Here they come.
What do I hit next?
Dobra.
I'm taking requests.
Knockout. Ale już ledwo zipie. O Jezus, tam ktoś próbuje do mnie strzelać. Znoś się. Szukamy jakiegoś zielonego krzyżyka, żeby się nieco uzdrowić.
You're halfway there. Keep going!
O, czekajcie, chyba ktoś mnie tu uzdrowił. Czyli niektóre postacie mają taką zdolność. O kurde. O ja pierdzielę. <laughs> Się otoczyli mnie z każdej możliwej strony. God damn it.
Everybody ready?
Do góry. Gdzie to spotkanie jest z tymi? O kurde. Chowamy się, chowamy.
Get that vehicle moving again!
Ah, that's better.
Zawsze zastanawiam się nad zasięgiem ataków.
I require some aid.
Nie, tu można... Zasrańca. Do góry, do góry, do góry. O Jezus, nie! Dobra, uratowałem się, natomiast niewiele brakowało, żebym to przydedził.
An object of great mystic power.
Znaczy mam 15 zdrowia, także
Headed underground. Stay close.
zdechnięcie jest tak naprawdę... Jestem na strzała.
Whatever Moon Knight summoned has been banished.
Nie ma nigdzie zielonego krzyżyka.
Almost there. Don't turn back now!
Kurde, jak ja powinienem teraz się zachować? O, dobra, uzdrowił mnie ktoś.
Only 60 seconds left.
That put a spring in my step?
O!
Hell unleashed! I am ready to put on a show!
Gdzie jest ten zielony, zielony mówię, ten gówniany pajączek. Uwziął się zasraniec na mnie. O, kurde, mogłem uciekać kółkiem. No mówię, szybkość obskoczył mnie kuźwa jak po prostu...
Iron Man operational again.
O Jezus. Nie, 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 nie.
Maximum pulse!
Gdzie nas tu przyparli do muru wręcz.
I needed that.
Chyba tam kogoś trafiłem całkowicie przypadkowo.
Powering up. Anyone say fireworks?
Dawaj, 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 dawaj.
Ready? Let's get this to the planet's core.
A. No i tu mnie ktoś wali z boku, ewidentnie się na mnie zawziął. Znowu Hela. Hela będzie tutaj chyba najbardziej aktywnym zawodnikiem z przeciwnej drużyny, bo sama ściągnęła mnie chyba z 5 razy.
Everybody ready? He's a sociopath, but the man gets results.
Punisher się wyżywa. Wow, dość wysoko mogę się wznieść.
This time I need healing.
Natomiast mam pewne ograniczenia.
Don't let anything stand in your way.
Powering up.
Don't mess with the amazing dangerous!
Gdzie jest ten gnój? O kurde. Tam gdzieś wali coś do mnie. Dawaj, dawaj, jeszcze, jeszcze jedna poprawka, dobra, padł.
That put a spring in my step.
O Jezus. Tu gdzieś z boku, ta gnida. Ja pierdzielę, zasraniec jeden znowu mnie ubił. To boli, zawsze boli.
Your fate is sealed.
Urażona duma. Jak się 3 razy z rzędu ubije taki łeb.
Iron Man operational again.
Iron Man?
So close! This is your big chance!
So close. Iron Man wyżej, wyżej.
Stand down! Again!
Co się stanęło?
Another epic victory!
Victory! Wygraliśmy. Nie wiem, ile było w tym mojej zasługi. Winter Soldier widzę, że jest najbardziej tutaj w naszym teamie zasłużonym wojownikiem. Ja byłem w sumie no taki najmniej zasłużony. <laughs> Jeden z mniej zasłużonych. Dobra, zróbmy jeszcze jedną rundę. Jak widzicie, wszystko szybko się wgrywa. Nie ma jakichś przeciągających się w nieskończoność loadingów. Teraz mamy Shin Shibuya, Tokio 2099. To jest taki specjalny rozdział w Marvelu.
You'll need a top-notch team to win this one.
Nie wiem, czy teraz nie powinienem spróbować czegoś innego. Chociaż nie mam pomysłu, powiem wam szczerze. Generalnie Iron Man najbardziej mi leżał. Spróbuję sobie
Anyone stands in my way, they won't be standing much longer.
Wolverine'em, ulubioną postacią chyba większości, którzy śledzą tam filmowe uniwersum. Nie tylko filmowe. Zresztą w tym roku chyba wyjdzie gra z Wolverine'em. Zobaczymy, co on potrafi, jakie ma umiejętności. Na pewno jego umiejętnością powinna być regeneracja zdrowia.
I'm the best there is at what I do, but what I do isn't very much.
No dobra.
30 seconds before you attack.
Wow.
Get ready.
Aha.
Let's do this! Shouldn't we both be retired by now, Cap?
Not as long as there's still a brighter tomorrow to fight for, Loki.
Wow, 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 wow. No jest tego trochę. Ewidentne ataki z bliska.
Both seen tomorrow, bub. Wouldn't exactly call it bright.
Maybe today's the day we finally change that, old friend.
Będziemy patrzyli, jak sobie radzi.
The battle starts in 5, 4, 3, 2, 1.
Zobaczymy. Lecimy.
Don't forget, securing the mission area is your top priority.
Wolverine. Gdzie są przeciwnicy? Dobra, tu są gdzieś.
Energy emanates from it.
No tam fruwający Doctor Strange.
Our enemies are here!
Jak będą fruwające, to ja tam...
Pick up behind me!
O Jezus.
No scrapping!
O i koniec. <laughs> Nie zdążyłem nawet podejść. Pokonał mnie Doctor Strange.
No scrapping!
You need to teach me that.
O, to będzie istny chaos. Nie chcę zmieniać bohatera. Moon Knight. Muszę jeszcze sprawdzić tego Moon Knighta. Gdzie to jest?
Even better than my mutant power.
Mutant Power. Oczywiście trzeba się do tych wszystkich umiejętności nieco przyzwyczaić. Wiedzieć, w którym momencie jak ich użyć. O kurde, jak ktoś do mnie będzie strzelał, to jakby nie ma zbyt dużych możliwości.
Well done, you eat their power.
Z tego co widzę, to jedyne co to mogę z przeciwnej drużyny ubijać, to Punishera, bo widzę, że skądś tam napierdziela.
Get ready. Here come the bad guys.
Kurde, znowu natknąłem się na dwóch gnoi.
Chaos control!
No Franca przyjęła tyle strzału, że powinna zdechnąć, no niestety.
O, doskoczysz? No prawie. Do kogo oni tu walą? Czekaj, to muszę się ogarnąć w sytuacji, gdzie... O Jezu, czemu to się zamknęło? Dobra, tam było... Kto to strzelał? A, Magneto. Warlock. O, fuck. Nie, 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 nie.
Help, friends!
O, tu szybko się zabierają za nas.
Get ready. Here come the bad guys.
Czekajcie, spróbuję ich tutaj jakoś osaczyć. O Jezus!
Maximum pulse!
Ech. Kurde, znowu <laughs> nikogo tu nie zabiję. Ja pierdzielę.
Pulse charge!
Ewidentnie gra na tak zwane zwarcie to chyba nie jest moja dobra. Ale mam, powiem wam szczerze, mam więcej zdrowia, mam 300 zdrowia. 50 więcej, ale te 50 więcej niewiele mi to daje. Mamy pojedynek Iron Fista. Dobra, pierwsza trupa na moim koncie. Iron Fista ubiłem. Postać generalnie... O Jezu, nie doskoczyłem. Bardzo podobna. O Jezus, to ja tu nie powinienem być. No wlazłem tu jak kurde w paszczę lwa. Totalnie niepotrzebnie. Czekajcie, ja chyba zmienię tego bohatera. Dobra, może nie teraz.
Verily, Thor Odinson is eager for battle.
Skończmy zatem przygodę Wolverinem. Widzicie, ja tu nic nie widzę, to ja mam, kogo ja mam walić? Walę we wszystko i oczywiście nigdy nie trafiam, nawet przypadkowo.
I know Tokyo traffic is bad, but we have to speed up.
Czekajcie, bo mi się ładuje postać. Kurde, masakra. O! Nie no, nie ma szans. Kontakt z bliska to jest... O, rekin. Zasrana ryba. Co się ze mną stało? Ryba mnie zabiła? Nie, wypluła mnie.
Look who just...
O, zajebiście mnie wypluła, gdzieś w ogóle poza mapą wyskoczyłem. Nie wiedziałem, że ma takie umiejętności. Pokonał cię rekinek, który generalnie nie wiem, kim jest do końca.
Fully regenerated.
Czekajcie, zmieniam postać, bo to jest masakra jakaś. Spróbuję namorem? Dobra, nie będzie namor.
We have hidden in the depths long enough. Now is the time to strike.
Co on posiada? Co on umie? Rzucać? Rzucać, czyli okej, czyli jakby strzelać.
Get that vehicle moving again!
275.
Once we're all clear, hit that throttle, Zero.
These waves will not break.
What the fuck? Anuluj, dobra, anulujemy. Zarobił w czopkę?
Oh, they do not look happy.
No tu już mi idzie lepiej, jakby strzelanie...
Cannot withstand my might.
Kurde.
Anyone say fireworks? Summon the sea!
Zabij go! Dlaczego nie ma ataku z bliska? Ja pierdzielę, no nie wierzę w to. Każda postać miał jakiś atak z bliska. Hawkeye miał uderzenie mieczem samurajskim, a ten pajac nic nie ma.
I see you have need of Doctor Strange.
I will not be stopped so easily. Oceans protect me!
A pierdzielę. Trzymaj tam mnie.
Sai humbly awaits your command.
Denizens of the deep!
Nie wiem.
By the eye of Agamotto!
No.
That's three for me.
Czekaj, tak, gdzie są te moje przeciwniki? Dobra, walimy Venoma.
Everybody needs a hand sometimes. Or a dagger.
Kurde, oni się tak szybko przemieszczają.
More foes to conquer! Oceans protect me!
Think you can navigate these webs, kid?
Protect me, okej.
The darkness.
Nie wiem, czy my wygrywamy? Poczekajcie. My mamy się gdzieś przedostać, ale czy nam się uda? Kurde, ten zasrany rekinek znowu pływa. A tu tak szybko się przemieszcza, że naprawdę ciężko utrafić. No i znowu połknięty przez rekina. Jak mnie wypluje znowu poza mapę. A wydaje mi się, że... Nie. Kurde.
Only 60 seconds left.
Dobra, zdechnęło mi się. Zobaczymy, mam specjalny atak naładowany Namora. Zobaczymy, co on potrafi. Niewiele nam czasu chyba zostało z tego, co widzę, natomiast Namor zdążymy odpalić.
You cannot wash your hands of Namor.
Zobaczymy, jak on się prezentuje. Mam przynajmniej taką nadzieję. Mam nadzieję, że przynajmniej utrafię kogoś.
Pick up the speed, Zero.
Szybciej biegnij, chłopie! Bo nie odpalimy tego ataku, pomimo moich zapowiedzi licznych.
Down to 30 seconds.
O Jezus.
Our time is short.
I koniec znowu. <laughs> Masakra, nie, nie, nie. Czyli ewidentnie stawiał na postacie walące z dystansu, jakby bliższy kontakt to jest...
Final 10 seconds.
Ej, on umie latać, teraz się skapnąłem, <laughs> że on umie się zatrzymać w powietrzu.
You'll have to keep fighting until we have a winner.
On faktycznie ma te skrzydełka. O kurde.
Co-op time.
A, padaj, znieś się. Nie, to jest całkowita dominacja przeciwnego zespołu chyba, tak mi się wydaje.
Well, you can't expect to win them all.
Defeat. No dobra, dostaliśmy w dupę. Wcale się zresztą nie dziwię. Prali nas tam ostro. A ja tam już w ogóle nie byłem szczególnie zasłużony. I znowu rekin lądowy Jeff. Nie wiem, kto to jest. Namor. No niech będzie Namor. Dobra, słuchajcie, dzisiaj z mojej strony to wszystko. Serdecznie was pozdrawiam. Po raz wtóry polecam, kto nie gra, może sobie pograć. Bardzo fajna gierka, darmowa, na święta w sam raz. Fajny prezent na Mikołajki. Także pozdrawiam, trzymajcie się, nara, cześć.